Podobno raj na ziemi nie istnieje, ale dzisiaj śmiem się nie zgodzić z tym twierdzeniem, zwłaszcza jeżeli chodzi o miłośników klocków Lego, ponieważ w naszym mieście powstała kolejna sala zabaw, gdzie właśnie one są motywem przewodnim. Możecie tutaj nie tylko się uczyć składać klocki Lego, ale również wypić pyszną kawę. To co? Widzimy się na Jasnogórskiej?
Taka nasza podstawowa oferta dla klientów indywidualnych to są wejścia w tygodniu i w weekendy. Można do nas przyjść, pobawić się klockami, zarówno mogą przyjść dzieci z rodzicami, jak i sami dorośli. Często nam się zdarzają pary, które przychodzą na przykład na randkę. Można bawić się w tej strefie dla młodszych dzieci, gdzie mamy klocki duplo, jak i w tej strefie dla trochę starszych. Mamy dużo klocków luzem, gdzie dzieci mogą w własnej wyobraźni coś budować, mogą dobudowywać coś do makiet. No i przede wszystkim też mogą składać zestawy. Mamy około 1000 zestawów podzielonych na woreczki, tak jak występują nowe zestawy. Dziecko wybiera sobie z naszego katalogu i może to poskładać, pobawić się tym. Można budować własne mozaiki, samochodziki można budować, później je testować na zjeżdżalni. Generalnie wszystko, co nam wyobraźnia do głowy przyniesie.
Galeria została podzielona na cztery najważniejsze kierunki artystyczne w drugiej połowie XVIII i w XIX wieku. Są to oświecenie, romantyzm, tematyka skoncentrowana wokół idei Akademii, którym patronowała Akademia, oraz sala realizmu, polskiego impresjonizmu i początków symbolizmu.
Miejmy nadzieję, że słoneczna pogoda na dobre zawitała do naszego miasta, a to sprzyja spacerom. I tutaj mam dla Was nową propozycję, czyli piękny nowy park Tetmajera.
Mieszkańcy znajdą tu przede wszystkim wypoczynek i aktywną rekreację wśród drzew, wśród przyrody. Park nie został intensywnie zagospodarowany. Są tu alejki, wprawdzie przy wejściu taka podstawowa infrastruktura z toaletą, z miejscami do piknikowania, z hamakami. Natomiast dalej cała infrastruktura parkowa opiera się o takie wijące się przez las alejki, ale też dla dzieci pewna infrastruktura powstała. Plac zabaw nawiązujący do starych Bronowic z chatami bronowickimi, więc takich elementów nawiązujących do tego miejsca, w którym ten park się znajduje, jest bardzo dużo. Park to jest część leśna, ale również część stawu i pewne zagospodarowanie wzdłuż ulicy Tetmajera, pomiędzy ulicą Tetmajera a Strugą Bronowicką.
21. edycję ogólnopolskiej akcji Tydzień Bibliotek, trwającą od dziś do 15 maja, promuje hasło Biblioteka Miejsce na czasie. W akcji co roku bierze udział Biblioteka Kraków, która zaprasza do odwiedzenia jej filii i udziału w licznych wydarzeniach. Już 10 i 11 maja bibliotekarze w kilku filiach zorganizują seniorom oraz rodzicom z dziećmi warsztaty, prezentacje funkcjonalności nowej aplikacji Biblioteki Kraków. Natomiast 13 maja odbędzie się coroczna akcja Znani za ladą w Bibliotece Kraków. To tylko nieliczne atrakcje, które zostały dla Was przygotowane. Szczegółowe informacje znajdziecie na stronie Biblioteki Kraków. Na bulwarach wiślanych można odpoczywać, spacerować, zwiedzać, podziwiać nasze miasto, ale również grać w szachy. I to od bardzo, bardzo dawna, ponieważ ta tradycja sięga aż czasów I wojny światowej.
Na tyłach jubilata mamy Kossakówkę, czyli siedzibę rodową malarzy Kossaków, którzy przed I wojną światową razem ze znajomymi przychodzili tutaj nad Wisłę sobie zagrać w szachy i od tej pory my kultywujemy tą tradycję. Krakowski ośrodek dość mocno stoi w szachach jeszcze przed wojną, no i stąd tak tutaj sobie gramy. Moja szachowa tradycja trwa, niech się zastanowię, 60 lat. Nauczyłem się grać w wieku lat 7, pochodzę z szachowej rodziny, no i od tej pory sobie stukam.
Jest piękna atmosfera świąteczna, wszyscy ładnie, odświętnie ubrani, panuje kultura tak zwana krakowska, jeszcze kindersztuba. Także no, miejsce jest genialne na wypoczynek.
W muzyce znajdziemy różnorodność języków i mozaikę narodowości, a przecież ujęte w dźwięki emocje są uniwersalne dla nas wszystkich. Oto przesłanie Festiwalu Czterech Tradycji, który trwa do 11 maja w Krakowie. Od 8 do 12 maja Kraków będzie gospodarzem 14. edycji Festiwalu Kultury Rumuńskiej. Tegoroczny program upamiętnia 35-lecie upadku reżimów komunistycznych w Bukareszcie i innych stolicach Europy Środkowo-Wschodniej. Już w najbliższą sobotę 11 maja o godzinie 10 odbędą się kolejne treningi lekkoatletyczne dla dzieci i młodzieży organizowane w ramach projektu Trenuj w Krakowie.